W dzisiejszym niesamowitym odcinku zbudujemy szkołę w lesie i zaprosimy do niej uratowane dzieciaki, aby mogły uczyć się zawodu murarza, tynkarza, akrobaty od najmłodszych lat. Oprócz tego na sam koniec zaprosimy Jelonka i oprowadzimy go po szkole, aby mógł podziwiać najpiękniejszą szkołę na Podlasiu w lesie. Łapka w górę, jeżeli chcecie zobaczyć więcej odcinków zbudowania fajnych rzeczy w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie, a w komentarzu możecie napisać hashtag szkoła w lesie. Oraz możecie pisać swoje propozycje, co jeszcze chcielibyście, abyśmy zbudowali. Gregory, wiesz, co dzisiaj będziemy robili w kolejnym niesamowitym odcinku z dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie?
Ratowali dzieci!
Tak, ale dzisiaj zrobimy coś niezwykłego. Zbudujemy im szkołę i wyślemy ich wszystkich razem na matematykę, religię i plastykę. A ty razem z nimi pójdziesz w końcu do szkoły.
O kurde, w końcu szkoła! Jezu, to było moje marzenie od zawsze.
Zaraz po tym, jak chciałeś zostać szambonurkiem i astronautą w jednym, bo chciałeś przeczyszczać toaletę na stacji kosmicznej. Nie wiem dlaczego, ale takie miało twoje marzenie.
A czym ja nie chciałem zostać?
<laughs> Dlatego dzisiaj budujemy najlepszą szkołę na ce-, no może nie najlepszą, dobra, najlepszą szkołę w lesie w okolicy, bo nie mamy zbyt dużej konkurencji, więc ona będzie <laughs> najlepsza. I później sprowadzimy wszystkie dzieciaki, musimy zrobić im specjalne klasy, Jelonka weźmiemy za nauczyciela, no i będzie super, prawda Gregory? No, a ty musisz się starać, żeby to ładnie zbudować, bo pamiętaj, że będziesz chodził do tej szkoły, a to jest twoja pierwsza lekcja, lekcja z budowlanki i jak to spieprzysz, to dostaniesz pałę <laughs> i potem ci już...
Tak! Co?
No...
Lekcja z budowlanki? O kurde, to co? To chyba taka duża? Taka duża starczy?
Myślę, że tak, ale to krzoki musisz pousuwać chyba też, nie? <laughs>
A to, to ty się już tym zajmiesz.
Jak to ja się muszę tym zająć? No jest takie proste. To trzeba było najpierw pousuwać, kurde.
Tu,
Jak ja teraz mam te krzoki?
tu, tu usuwaj, usuwaj. Możesz zaznaczyć tak, jakbyś wiele rzeczy zaznaczał.
No wiem właśnie, bo te krzoki to wiesz. Dobra, tam to o, wycinamy lasy. Razem ze wszystkim. Wiesz co?
<laughs>
Mgłę też usunę tam na końcu gdzieś chyba. <laughs> Patrz, myk!
Ło! No i bez tej mgły to zaczyna jakoś wyglądać.
Nie!
Dobra, stawiam wylewkę. Pyk!
Ej, bez kitu, można mgłę wziąć, pousuwać i to wygląda znacznie lepiej teraz. <laughs> Dobra, słuchaj, ja w takim razie zrobię ściany. O, ale że drewniana podłoga tak na bogato?
No, no ta, no co, ma być plastikowa?
Ja nie mogę.
Nie, no drewniana, bo będzie tak, wiesz, ładnie wyglądało. Zrobimy taką e, ekskluzywną tą szkołę. O!
Ekskluzywno, no dobrze, niech ci będzie. Ależ, o cię panie. Robimy takie grubsze ściany z ociepleniem, czy robimy bieda ścianę?
O! Bieda ścianę, no co ty, tutaj zima nie pada. <laughs> O, ja wiem, Sharikan, przygotuję schemat okna, żeby to wklejać po prostu.
<laughs> Co? O! No i widzisz? I okienko też spoko opcja.
O!
Dobra, czekaj, to ja zrobię dwukolorowe.
To czekaj, to z tego zrobię.
Najważniejsze to, żeby były cztery ściany, żeby jelonek nie mógł tutaj wejść i porywać nam dzieci, jak one się będą uczyły. Ej, to jest w ogóle super biznes. To jest coś jak dom dziecka. I wyobraź sobie, że z każdego dziecka będziemy pobierali opłaty. <gasps> Oh my god, oh my god.
<laughs>
Ej, fajne to nawet. W sumie spoko.
A może tak? A nie, to nie w tym kierunku.
A bardziej przezroczysta?
O!
Jo!
Za bardzo.
Za, no, za bardzo. Jaki ray tracing, ja nie mogę.
O! O kurde! No i super.
Ja cię nie mogę. Ej, nie, no, no, po prostu powiem ci, Gregory, że może coś ciebie będą ludzie jacyś.
No, ja wiem! Widzowie, pięć tysięcy łapek w górę za to, jak się staramy. I ani jednej mniej.
Jakżeś ty to zrobił, że to jest wyższe trochę twoje? Jakim prawem twoje jest wyższe? Przecież to nie ma sensu najmniejszego.
To zmniejsz.
Ja... Jak ty to budujesz, kurde? Jakimi wartościami?
Jest!
Co?
Sharikan! Możesz teraz zrobić tak i pyk!
O, no i to... No i to wygląda ładnie.
Widzisz?
Powiedzmy. No niektóre tekstury na siebie nachodzą, ale jak na ciebie to i tak super wyszło. Tu mamy drzwi, chcemy takie duże drzwi. O, takie drzwi sobie zrobimy. I prawie pierwsza sala jest już skończona. I kibelki musimy zrobić, nie?
No koniecznie!
No przecież ty bez kibelków to nie ma szkoły. Gdzie tam uczniowie będą wchodzili i się bawili? Petardami wysadzali w kosmos wszystko. Dobra, słuchaj, ty musisz zacząć robić te okna, no. Tu i te ściany wszędzie dookoła musisz wokół całej szkoły zrobić.
A czy tutaj są potrzebne? Bo patrz, bo tu będzie, tu będzie tablica, więc tutaj nie trzeba okien.
Ja powiem ci, że tak w środku ta cegła to nie wiem, czy tak dobrze wygląda w sumie. Ty, a można by było?
To w środku nie!
Czekaj, a to... Bo tu można chyba jakoś inaczej też malować, nie?
Nie.
No jak tu nie się da? No da się, wszystko się da, tylko trzeba chcieć. Co się zmieniło?
No bo to tylko teksturę możesz tak zrobić, a nie pomalować.
Yy. Aha. No to nie działa, ale to będzie brzydko wygląda, jak pół ściany będzie wyglądała tak, a...
No, robisz dla siebie czy dla kogoś? Mówię, że jak robisz dla kogoś, to na odpierdziel.
<laughs> Co ty gadasz w ogóle? Gregory, kto ci napowiadał takich rzeczy? Dobra, słuchaj, to w środku zrobimy, o, z plastiku zrobimy idealne, piękne są.
No ty!
I takie ładne różowe ściany możemy zrobić, Gregory. Zobacz, jak to ślicznie.
Nie, nie róbmy z plastiku, zróbmy z... O, na przykład ze slate'u, bo to jest taka teksturka wtedy, widzisz?
Czego?
I to fajnie wygląda.
Wygląda jak pomięta kartka papieru w ogóle, dajże spokój.
No to o, konkret, o, to już lepiej niż taka, taki plastik goły.
A ty żeś spieprzył te okna, te są równo tutaj, a te już są krzywo wstawione. Jak żeś ty to zrobił?
No i tak. <laughs> No bo ciężko jest to zrobić symetrycznie.
No, <laughs> ale, ale są wyżej po prostu, cegły wystają na górze, są centymetr wyżej.
Spokojnie, dach, dach będzie, to zakryje.
Ale, ale się wzór nie ze sobą, cegieł, nie schodzi się. Widać, że tu jest dziura. Gregory.
To drzewo tu posadzę. <laughs>
No widzisz, co żeś zrobił. Aleś to to tupy zrobił, to przecież to się nie da zbudować ładnego. Idź mi stąd, bo zaraz ci pomaluję to wszystko na różowo po prostu. Rób to tak, żeby było równiutko ładnie. Ej, to musimy zrobić tak. To będzie karkołomne przedsięwzięcie, ale to trzeba będzie zrobić, Gregory. Robimy tak, że robimy grubą ścianę, nie?
Nie.
Obracamy ją i kładziemy ją tutaj. No i musimy zrobić wcięcia na okna po prostu.
Echa, idę po dzieci, cześć!
<laughs> Wracaj tu, Gregor. No musimy to zrobić, żeby było, no.
Ale patrz, jak fachowiec pracuje. O kurde!
Ej, zaraz cię kopnę w cztery litery po prostu, nie? O, ja nie mogę. I zobacz, jak to ładnie wygląda. Widzisz to? Jest ładnie ściana zrobiona i teraz tu będę musiał...
Full profeska. A robimy taki płaski dach?
Tutaj też okna wstaw. Tu mi... A wypadł mi z dachem na razie.
Nie, no bo tu sal będzie ta.
Nie mam mieć dachu na razie, bo tak mi się łatwiej buduje. Co będzie?
Tu będzie tablica, wiesz, i biurko.
Aha, a no tak, no racja, trzeba takich rzeczy.
No, no, no.
A to mi ułatwi zadanie w sumie, żeby zbudować ścianę na tym.
O, a robimy salę gimnastyczną?
<laughs> No ty już chyba zrobiłeś w całym korytarzu. Tylko ja nie, <laughs> nie wiem, co te linie mają oznaczać, bo to nie ma takiego sportu chyba na świecie, żeby w to grać.
Ej, ja też nie.
To jakaś koszykówka jest? Czy to jest...
To patrz, tu, tu zrobimy.
Kible, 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 kible.
A myślałem, że drugą salę i tutaj kibelki w, w tym, wiesz, o tutaj tak kibelki.
Nie, tu muszą być, tu muszą być dwa. Tu będzie korytarz, będzie się wchodziło i po lewej znowu będą, wiesz, damskie i męskie, nie? To musi być nowoczesna szkoła.
To ja tu zrobię salę gimnastyczną. O, tutaj.
Czyli co, ja mam zrobić kibelek?
Będziemy, no to ty, to ty lubisz tak. I będziemy mieli tylko jedną klasę.
Nie, to... <laughs> To ty robisz kible, a nie ja przecież.
Cio? Nie.
O, jest w miarę równo wstawione. Fantastycznie. Mamy i kibelek zrobimy sobie w kolorze, no zgadnij jakim.
Różowym.
Oczywiście, że kolorze różowym. O, jak fantastycznie. Mmm, aż chciałoby się tu przyjść i strzelić dwójkę od razu. Ale nie można, bo jeszcze nie ma toalety tutaj wstawionej.
<laughs>
A to, ej, a to zbudujesz toaletę, czy ja mam znowu zrobić kibelek, tak jak ostatnio?
A to, to już później, najpierw zróbmy, wiesz, pokoje, a potem z, się podzielimy takimi rzeczami.
A zrób okno, okno, no w kibelku chyba okno musi być, nie? Tu na środku walnij takie. Tu?
Ale przecież masz tu dwa okna.
No a, <laughs> ale to się robi w korytarzu, a tu będą kibelki, to tu pod oknem będą. <laughs> Ktoś będzie miał w kabinie.
Ja nie dotykam już tych okien, te okna są <laughs> tragiczne.
Zrobiłeś je, to mi tu wstaw okno teraz, już. Tu chcę okno, naprzeciwko tych drzwi chcę mieć okno.
To sobie już kopiuj, ja salę gimnastyczną robię, Sharikan.
No nie, bo ty to jesteś od okien. Zrób mi okno. Zrób, strajkujemy.
No jak ci, jak ci mam zrobić okno?
No tu, wklej mi okno. Dość, że ja muszę tynkować te ściany teraz po tobie. Się wkurzę zaraz, to... O, wiesz co zrobię? Nie ma okna. O, proszę bardzo, to jest kibel, no.
<laughs>
<laughs> Z zewnątrz mogą być, to są rolety specjalne. No dobra, i wiesz co? Krzywo mi to okno wstawiłeś. Czy to jest na środku okno? Powiedz mi, bo ja zrobiłem na środku drzwi.
Ale ja ci je dałem, żebyś sobie je przestawił.
Powiedz mi, jak ja zrobiłem na środku te drzwi, to powiedz mi, jak te okna są tu zrobione. No powiedziałem ci, że to ty robisz okna. Ty nawet okno potrafisz spieprzyć.
No a, a ja, ja ci... Ja ci wstawiłem je, obróciłem i powiedziałem, no to sobie dostaw tak jak potrzebujesz, no i nie zrobiłeś tego.
Jak? Przestaw mi tu okna, żeby równo było. No i co, jest równo?
No ja nie wiem.
<laughs>
Ja nie mam, ja nie mam miarki w oczach, Sharikan!
No to coś ciebie za budowlaniec jest, jak ty nie wiesz.
No, bo ja muszę wojanka wypić, żeby mieć y, poziomicę w, w oczach.
Ale tu idą te panele podłogowe, to możesz po panelach zobaczyć, że idzie równo. No.
To idzie czy nie?
No idzie.
<laughs>
Tu jest dziura między tym oknem. O Jezu, że jest dziurę zrobił. Ty naprawdę jesteś cienki bolek w te klocki. I co, oczywiście, że krzywo to okno jest wstawione. <laughs>
Sharikan, ty masz jakieś dziwne problemy, że tu jest krzywe, tu tam, wszystko jest w porządku, ty po prostu... Ty jesteś niespełnionym budowlańcem po prostu.
Ja nie mogę.
Sharikan, ale z twoim...
Ja ci się nie zatrudnię nigdy po prostu. No nie zatrudnię do niczego.
Twoim wykształceniem...
Ja bym ci kuwety dla kota nie pozwolił zrobić, bo byś to spieprzył po prostu. I co to znaczy z moim wykształceniem?
<laughs> Twoim wykształceniem to pracy nie ma w tym kraju, z twoimi ambicjami.
Co, że...
Ty, ty marnujesz się, ty musisz wyjechać, Sharikan.
Gdzie? Na truskawki?
Do jakiegoś Dubaju. I tam budować wieżowce.
Co to mam zrobić? O, brzmi fajnie. Ty byś tam budował, to byś wszystkie te krzywe wieże <laughs> pobudował. A gdzie jest krzywa wieża?
To, to...
O, to teraz zadanie z geografii. Gdzie znajduje się krzywa wieża?
A mogę być wulgarny?
<laughs> Nie, nie możesz powiedzieć tego, co chcesz powiedzieć.
<laughs> To w, w Pizie!
Na Gizie, w Gizie jest! Nie.
Pizie! Freddy mi mówił, bo stamtąd pochodzi hawajska.
O kurde, ty paski zrobiłeś!
No widzisz?
No i paski się dało równo zrobić.
<laughs> No bo to było łatwiejsze. <laughs>
<laughs> Paski się dało równo zrobić. Okna już, a tu w ogóle to... <laughs> No podejdź do tej ściany, no chodź tu, podejdź do tej ściany, przybliż sobie z pierwszej osoby, popatrz tutaj w tą ścianę, tu, tu, tutaj, tu, tu gdzie stoję.
<laughs> No i co z nią nie tak?
No. Podejdź tu i co, nie widzisz? Nie, nie, tam rękę można, tam można rękę wsadzić przecież.
A bo to są dwie w ogóle. Co, gdzie? O, faktycznie.
No tu podejdź, jest dziura, szpara jest na parę centymetrów, ściana ci się nie schodzi.
Cegły były za krótkie.
A to, że krzywo w ogóle ten wzór jest, to już w ogóle jest masakra, nie? Ale na szczęście wewnątrz i tak będziemy tynki robili na ścianach. O, i tu ja bym chciał jeszcze tak... O, i taki ogródek zbudujemy wokół tego i ścieżkę taką białą w szkole musi być. Ty, a tych linii to nie możesz, nie możesz się pozbyć, tych linii?
O kurde, ambitnie. Nie, Sharikan, bo ja nie wiem... Każde okno ma swoją linię i wiesz co?
Bo to...
Yy, nie wiem. No nie, nie, nie dam rady ich usunąć.
To... To, to ty to spieprzyłeś. To ty to spieprzyłeś, więc ty to powinieneś naprawić.
O! Pyk! Pyk!
No widzisz?
No i widzisz, naprawiam, bo ja jestem hackerman.
No, jak żeś spieprzył, to trzeba naprawiać później, no. Tak jest. Dobra, co mi się nie podoba tutaj? To mi się tu cegła w środku nie podoba. Ty, to wejście to takie trochę chyba za duże. <laughs> Tak mi się wydaje.
Nie no, bo to jest na te wszystkie tłumy, no i żeby jelon się zmieścił.
O kurde, no dobra. Dobra, to ja tu już robię tynk. To pogrubimy z każdej strony. Będzie fantastycznie. Ja bym chciał chodzić do takiej szkoły.
Tak?
Nie. Tak naprawdę to nie.
<laughs>
Tak naprawdę to nawet nie chciałbym do szkoły chodzić. No ale każdy musi kiedyś chodzić do szkoły, tylko potem, żeby stwierdzić, że to ni- do niczego w życiu człowiekowi nie jest potrzebne. No, ale co dziesięć lat jego spędzi w tej budzie, to jego. No, proszę bardzo, są fajne drzwi zrobione, wszystko jest cycuś glancuś. Oczywiście ja musiałem poprawić, bo gdyby to Gregory miał zrobić, no to wiadomo, jakby to wyglądało. Marble, patrz! Patrz, jaki piękny kolor!
O!
<gasps> Jak ekskluzywnie teraz! Nie no.
Luksusowo!
Robimy, ty nawet, ty, taki nawet wygląda mega fajnie. Takie to bym sobie w łazience nawet mógł zrobić. Piękne to jest. Ej, no dobra, podoba mi się. Dobra, mamy marmurową. No i oczywiście też, oczywiście, drzwi są krzywo zrobione. Musimy przestawić tutaj te drzwi. Teraz jest dalej niesymetrycznie, ale jest na pewno bliżej niż było. Jak robiłeś te framugi tutaj w drzwiach, to weź je pogrub tak trochę. O zero przecinek dwa przynajmniej, albo zero coś tam, no. O zero przecinek dwa najlepiej jakby się pogrubił. No.
Nie.
<laughs> Co znaczy nie?
Nie.
No pogrub je, bo widzisz, że no nie mogę, bo one będą brzydko wyglądały tutaj z tym. I co, pogrubiłeś to?
No.
Co żeś zrobił?
No pogrubiłem. Chciałeś pogrubić, pogrubiłem.
Nie! Chodziło mi, żeby szersze na zewnątrz były, a nie wewnątrz.
No to, to, no, no to, to nie jest pogrubienie, tylko powiedz, no to wyciągnij to Gregory, no to...
No jak? A... <laughs> Jak nie pogrubienie, to na pewno nie jest odchudzenie. No chcę, żeby grubsze było. No, żeby widzisz, bo ten marmur mi będzie nachodził na to. I lecimy, kolejna ściana. Już tutaj wstawiamy. Ej, ale to wszystkie te drzwi musisz tak pogrubić.
No zrobiłem.
Zrobiłeś tak?
No.
Okej, dobra.
Dobra, meble wnoszę. Tu, tu.
O, zrobiłeś... Ja nie mogę, ławeczkę mamy. Jo, w naszej szkole się będzie stało, a nie siedziało.
No.
Bo nas nie stać, żeby się siedziało. Cyk, to pociągniemy tutaj.
O kurde! No, Sharikan, słuchaj. Sala jak się patrzy.
Co ty mówisz? Co ty?
No.
<gasps> Ja cię nie mogę i nawet trawa tu rośnie. Ja cię sio.
Patrz, biurko nauczyciela nawet jest.
Nawet nauczyciela mamy. No to co za szkoła bogata.
Nie, nie, biurko. <laughs> Biurko nauczyciela nie.
A, okej. Nauczyciela nie mamy, ale mamy biurko.
<laughs>
To jest najważniejsze, Gregory. To się w życiu liczy. Pięknie. Wiesz co, bo teraz te kolumny to musimy przemalować na jakiś inny kolor, nie? Wydaje mi się. E, jaki, jaki propo...
Brązowy?
Jak ja ci zaraz, zaraz jak ja cię dam brązowy, to ty będziesz brązowy po prostu.
No tak jak te framugi.
A może czarny ja chcę?
No czemu nie?
A może ja chcę czarny?
Ale czarny nie będzie pasowało do tego drewna.
No to, to różowe neony. O!
Jesteś bezguściem.
Neonowe, ja ci dam zaraz, patrz na to. Jakie tam, patrz i ucz się. Czekaj. Neon, proszę bardzo. Podświetlane R G B, po prostu szkołę mamy teraz. No jak to co? Nie no dobra, wygląda jak kupa. Niech ci będzie.
<laughs> Patrz, krzesło mam. Nie da się na nim siadać, co prawda, ale jest krzesło.
Ja nie mogę, niedziałające krzesło! Ale super! Ale bajer!
Ale to było z innego zestawu, dlatego do biurek nie pasuje.
Pomóż mi, bo to zostawię takie brązowe obsrane. Pomóż mi tu wybrać.
To wywal to! Po co nam to?
No bo ładnie wygląda. No.
<laughs> No właśnie nie wygląda.
Wyglądało ładnie. Wyglądało ładnie. To pierdziele, robię różowe wszystko. Nie no, ja ci powiem, że normalnie to jest takie piękne, że jakby Magda Gessler robiła, nie wiem, szkolne rewolucje, to by tu przyszła i powiedziała, a mój Boże, to jest fantastyczne, ja tu chcę chodzić i uczyć ludzi, jak robić pączki normalnie, bo tu jest fantastycznie.
Szkoła Magdy Gessler, o kurde.
No, ona by cię nauczyła życia dopiero. Piękna szkoła. Kurczę, jeszcze napisy trzeba będzie porobić i strzałki, o ja cię nie mogę. A potem ścieżka jeszcze tutaj.
Mm.
Strasznie dużo rzeczy.
Ale patrz, Sharikan.
Co ja patrzę, no. To...
Mamy drzewka.
A czekaj, czekaj, to najpierw ścieżkę zrób. Tu zrób ścieżkę taką, niech tu idzie, tu będzie metr przerwy i tu będzie taki zielony i ona niech sobie idzie dookoła szkoły. Taka ścieżka, wiesz o co chodzi? A teraz ja idę zrobić coś, czego się żaden nie spodziewa.
Dwójkę?
Dwójka, zaraz to ja cię zrobię normalnie.
I w sobie chyba jesteśmy już na finiszu powoli. O kurde.
No jak? Musimy kibelki zrobić wszystko, co ty gadasz w ogóle?
No właśnie kibelek chyba teraz miałeś zrobić, nie?
No poczekaj, muszę teraz zrobić coś najważniejszego w całym naszym życiu.
Co?
A to zaraz zobaczysz.
Teraz będzie klocek z dodatkami.
O kurczę, dach mamy! Zadaszenie się pojawiło.
Znaczy to jest taki podwójny dach, widzisz?
Nie no, super, jestem dumny z ciebie po prostu.
To, to dostanę dwójkę?
O.
<laughs> Jedynkę z szynami. <laughs> Mam! Działa! Patrz! Ja nie mogę! Gregory! Para pa pa pa! Zaraz ci coś pokażę, Gregory. Ja nie mogę.
<laughs> No, e, chodź do łazienki.
Oho, oho, co tam się znowu wydarzyło?
Patrz.
<laughs>
Normalnie tutaj możesz robić siku.
Dubajskie robisz jakieś czekoladki tam?
Albo nie, nie, to jest umywalka normalnie. Pa!
Ja nie mogę po prostu z ciebie. Proszę bardzo. Sala matematyki jest zrobiona. Patrz, jak pięknie to wygląda. <laughs> Jak jestem dumny z siebie! Ja cię nie mogę! Ale zajebiście mi to wyszło. Dobra, co jeszcze potrzebujemy? A, no i zacza... No i ładnie było, ty. Dobra, ten to, to będzie musiał znowu trzy lata spędzić na malowaniu tej posadzki.
A. No dobra, zajmę się jeszcze szafkami na ubrania. Niech będzie, na rzeczy.
No, potrzebujemy.
W sumie to nie chciałem, ale...
A i tu ławeczki, albo siedzonka jakieś musimy zrobić tutaj w korytarz, żeby było. Kwiatki jakieś dodać albo coś. No. Coś ty to za... Jedna omywalka, a gdzie są kible?
Ja, ja jeszcze nie zamówione.
Co to znaczy niezamówione? No to jak, co?
Jeszcze nie zamówione.
To jak ty to robisz? Jest ścieżka, jest ścieżka. Za tył i tak nikt nie będzie chodził. Tam są okna zamurowane. Patrz, jaki kibel zrobiłem. Uuu.
O, jest lepszy niż ostatnio, o kurde.
Jak to le lepszy?
No.
<laughs> Bo ja wiem. Dobra, Gregory, ja tutaj dokładam. W takim razie będą kibelki. Nie muszą być równo przecież, prawda? Chociaż w sumie mogłyby być. To zrobimy tak. Damy tu odstępy dwa. I umywalka nawet. Ja nie mogę, Gregory. To jest super.
No, kurde, elegancko. To co, jeszcze y, kubkę machnąć, co?
<laughs> No trzeba, trzeba beta testy zrobić. O, o, od razu lepiej. O mój Boże, ale działa. Zapomnieliśmy o kanalizacji, Gregory.
Co znowu?
Nieważne.
No, trudno.
Nieważne. Ważne, że jest super. I ławeczki są, na których się nie da siedzieć. Super, ja uwielbiam takie. To czemu ja robię siedzenia, na których się da siedzieć, a ty robisz takie, których się nie da siedzieć? To jest lenistwo po prostu.
Nie, to nie jest lenistwo.
O, jest... <laughs> Dzieciaki przyszły.
O, właśnie ich szukałem.
One płaczą, bo nie wiedzą, jak rozwiązać to. Ej, bo tu <laughs> plusik w ogóle... <laughs> Czemu nie mówisz, że to jest dwa kilometry od tej tablicy?
A bo ja nie widział.
Jeszcze billboard musimy zrobić tutaj, że to szkoła jest jakaś. To ja zrobię billboard taki wielki na zewnątrz jeszcze. Jest jakiś dzieciak tutaj siedzi przed tym wejściem.
No, właśnie szukałem ich.
<laughs> Zrób coś z nim. Dobra, mamy, tak. I teraz potrzebuję jeszcze...
Jedno takie na górze zrobić. Czy ja będę w stanie napisać szkoła? O kurde. To ja zrobię efekty specjalne, bo potrzebujemy. Skoro to jest szkoła, to muszą z daleka widzieć po prostu.
<laughs> Musi płonąć!
<laughs> Musi płonąć wszystko! Dokładnie tak. To by się jakiś kosz na śmieci przydał. Kurde, czy ja będę w stanie zrobić kosz na śmieci? Jak myślisz?
No myślę, że tak. No w końcu ty jesteś po budowlance.
To będzie naj...
Ja to nawet nie robię kawałka tego, co ty.
Dobra, czekaj. Cylinder. <gasps> O mój Boże, tak, to jest to! To jest to!
Tak się pisze szkoła, Sharikan? Bo ja nie byłem w szkole, to ja nie wiem.
Co? Szyk... <laughs> No ły tam miało być! To ły zrób!
Ojeny.
No, szkola. Faktycznie, to, to Kaci trochę nie wyszło. <laughs> Proszę bardzo. Przed wejściem będzie kosz na śmieci.
O kurde, to nawet wygląda! Jocie!
No a jak?
Szkoła.
O, to czekaj.
Tu już jest połączone.
Dobra, robimy teraz napis. Robimy oczywiście, że mój ulubiony kolor. I neonowy. Szkoła marzeń. Zapisz się już dzisiaj. Uczymy cię nic użytecznego.
Niczego.
Ale warto. Tysiąc złotych za tydzień. Można odpracować na budowie. Co ty to...
O kurde.
Ej, w sumie fajny pomysł z tym, no. Ej, no.
Czekaj, przesuń się.
I to jest fajny patent. No, jest szkoła.
No bo to jest do środka, wiesz.
Ale ten kolor to mi się jakoś nie podoba jednak. Jednak może taki... To będzie szybka szkoła? O, na żółto.
Szybka szkoła.
Mua. No tak wyg... Nie, no teraz to... O kurde. Teraz to wygląda po prostu bosko. No i to prawidłowo. Jaką... Jo, mamy w grę w węgielek, moja ulubiona gra.
Tak! Ta śląska gra! Myk!
No i super ta szkoła jest.
<laughs>
Ja cię nie mogę normalnie. To ja wezmę...
Oprowadzanie! Oprowadzanie! Oprowadzanie!
No, Gregory, czekaj. Jeszcze zrobimy jedną rzecz magiczną. Musimy dodać tutaj... Proszę bardzo.
O kurde!
Magiczna, magiczna szkoła. Jakiś kolor ładny zrobimy. O, coś takiego na przykład. Udało mi się. Patrz, Gregory, nasza magiczna szkoła.
O, ale złoto!
No, jest super, nie? Dobra, chodź. Oprowadzanko robimy?
Tok, tok, tok!
Wielkie otwarcie szkoły. A to więcej dzieciaków. Zrób tu takie tłumy dzieciaków. Tu takie tłumy dzieciaków zrób.
Tłumy dzieciaków! Czekaj, gdzie się ognisko? O kurde.
Tłumy dzieciaków. One chyba za dużo wojanka piły, mi się wydaje.
Tylko trochę. Pyk, nie?
Dobra, tu na korytarz.
One wszystkie idą do ogniska, ale pa, jak wszystkie się rzucają, widzisz? One stąd będą oglądały po prostu.
Uciekają ze szkoły. Dobra, nieważne. Możemy zaczynać w takim razie.
Czekaj, czekaj. Pa, jakie tłumy!
Oprowadzanie pos...
<laughs> One wszystkie tak pociągają. Czemu one płaczą? Bo co, rok szkolny się zaczął? Ja im dam zaraz.
Nie, bo to te na matematyce.
No, tylko one tak płaczą. Dobra, oprowadzanie, super napis normalnie, płonie normalnie, nitro aż ma włączone, nie?
No.
Takie super wypierciane jest. Dobra, Gregory. Zaczynamy od klasy matematycznej, w sumie jedynej klasy, gdzie cokolwiek, czegokolwiek uczą.
Prawda, więc tu mamy super wypierdziany korytarz. Można sobie usiąść, w sumie to nie.
<gasps> Plastikowe drzewa, jakie piękne, fantastyczne.
Skąd wiedziałeś?
Widzę, jak błyszczą fajnie. Z temu pewnie kupione. Widać, że macie budżet duży na tą szkołę. Dobra, przestań już do worka pakować te dzieci, zostaw je tam.
Bo to z dofinansowania.
Tutaj mamy klasę, w której uczymy rolnictwa o marchewkach i uczymy matematyki, ale jak widać, do dzisiaj nikt nie potrafi tego rozwiązać. Tak widzę, że tutaj to sufit jest niezrobiony.
Patrz.
<gasps> O, mamy sufit niepomalowany. Eee, no to tak być nie może.
O nie! A chciałem powiedzieć, patrz, ona to już ma koszmary. Widzisz jej oczy? Ona zwariowała.
<laughs> Szybko przemalujmy sufit. Dobra, granitowe dajemy ściany, let's go. Stać nas, kurde. Jest pięknie.
No, to chodź, chodź.
No.
Dalej mamy salę gimnastyczną, w, w której gramy w narodowy sport, czyli w węgielek.
Moja ulubiona. O mega, możemy rzucać wunglem! Ja nie mogę, Gregory, najlepsza gra na świecie! Ale i w zbijaka gramy, tutaj wunglem do dzieci się rzuca.
<laughs> Bum!
Myk, masz, za trzy! Fajna, fajna sala. Brakuje bramek i koszy, ale są dzieciaki, więc jest co rzucać.
Bo to one jadą, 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 będą, będą.
<laughs> Kiedyś będą.
I szafki mamy.
Tu mamy szafeczki. Super. Widzę, że są podzielone na damskie i dla mężczyzn chyba, tak?
Na szybkie i na wolne.
<laughs> Na szybkie i wolne. I to jest moje oczko normalnie, kakaowe oczko w głowie. Popatrz na to po prostu. Kibelki, pierwsza klasa, podgrzewane. Po prostu sedesy normalnie mamy. Co prawda kanalizacji nie zrobiliśmy, a że już nie zrobiliśmy tego na wstępnym etapie, to teraz już nie będziemy w stanie tego dołożyć.
O nie, Sharikan, ale leci! Leci, wychodzi ze mnie!
Nie. <laughs>
O!
Czy ty zawsze w każdym wybudowanym przez nas budynku musisz narobić tej dubajskiej czekolady? Ile razy ci mam mówić, żebyś tego nie robił?
No ale to, to po pizzy.
<laughs> I to w sumie tyle. Jeszcze mogę ci pokazać takie ciekawostki. Na przykład tutaj z tyłu mamy coś takiego jak zamurowane okna. Ale cii, i tu mamy ujście z kanalizacji i to do rzeki tam wrzuca wpływa, nie? Bo nie mamy kanału zrobionego, więc musieliśmy gdzieś rurę wstawić. Więc Jelonek nie będzie zadowolony, bo za niedługo będzie śmierdziało w okolicy.
Faktycznie tu okna były.
No, były, były, ale się potem w projektant, yy, wiesz, kapnął, że nie powinno ich być, więc zamurowaliśmy od środka.
Ale fuszerka.
<laughs> Jaka fuszerka? Wejście jest tu, tutaj ładnie wygląda i pa, mamy szyby nawet i możemy patrzeć w środku, co się dzieje, nie? Widzowie, możecie ocenić naszą szkołę w komentarzach. Wiadomo, kibelek i to, co ja budowałem, dziesięć na dziesięć.
Wszystko dziesięć, jedenaście na dziesięć. pięć tysięcy łapek w górę i ko- budujemy komisariat policyjny.
Albo więzienie, możecie wybrać. Hashtag więzienie albo hashtag komisariat policyjny. Ja bym wybrał więzienie, bo wtedy mnie Gregory będzie miał gdzie mieszkać. <laughs>
Tak!
Fajnie, a teraz to wysadzamy w powietrze! Ej, a gdzie jest Jelon? Jelonek jeszcze musi przyjść w odwiedziny.
Zielonek musi przyjść, o kurde.
Dawaj, Jelonka. Jelonek musi przyjść zobaczyć, jaka fajna szkoła. Rawr, przyszedłem odwiedzić tą szkołę. <laughs> Ale super wypierdziana szkoła, ja nie mogę. O mój Boże, to jest matematyka. Nienawidzę matematyki, przecież ja liczyć nie umiem, po co mi to?
Trzy.
Jakie trzy? Ty baran jesteś! Tyś trzy. O kurde, bo ja wyjść nie mogę! Jak tu wszedłem, jak wyjść nie mogę teraz?
Ha, ja mogę!
Muszę się odtransformować.
Nie.
Chodź, zagramy w zbijanego dzieciaka. Dawaj, wunglem rzucamy.
Czekaj, lecę, lecę!
Wungiel! Ściany nie rozwal, Matko Boska, dziurę w ścianie zrobił. Kto za to zapłaci? Wandal jeden w szkole normalnie dziury robi. Chodź na...
Dzieci zapłacą.
Chodź tutaj, pokażę ci teraz creme de la creme, moje ulubione. Kurde, zaś co to takie wąskie te przejścia robią? No weź nie... O, jedźcie, nie mogę, dupa normalnie. O, o mój Boże, tak. Uwielbiam to po prostu. W każdym budynku musi być... O, chyba, chyba krecik puka w taborecik. O mój Boże! Gregory, nie wytrzymam zaraz, zaraz coś poleci.
Trzymaj!
O!
Trzymaj!
O!
Trzymaj, leci!
O mój Boże, o, poszła z gruzem wszystko ładnie. A!
Myk!
Od razu mi... O mój Boże, chyba przesadziłem tego bigosu, za dużo wczoraj zjadłem. No dobra, co złego to nie ja. Nara!